Cześć, witajcie, z tej strony Umierasz. Chciałem wam dzisiaj e, pokazać, a bardziej dać obejścia do Blazingpacka. Jest tam e, mój X-Ray i jest też Rich Ziela. Te, w tym dziś, dzisiejszym odcinku wam to pokażę. A w e, następnym odcinku, który pojawi się najprawdopodobniej w środę, nie obiecuję, że tak będzie, że mam taką nadzieję, że mi się będzie chciało nagrać, no to i że będzie dobrze, dobry odzew, jeśli chodzi o te obejścia, no to nagram to wam w środę i w środę też to będzie. Więc co? <clears throat> Co trzeba zrobić? No to trzeba wejść na Discorda, wysłać tam S S A, że macie, macie suba. Więc tak, dostaniecie taki folder, jakim jest obejścia. Co, co potrzebujemy? Tam będzie taki coś jak Mugen Into, to jest w sumie taki cheat engine, znaczy to jest cheat engine, tylko że po prostu ma zmienioną nazwę. No i co? X-Ray ode mnie wygląda tak. Yy, czekajcie, zmienimy sobie tylko przycisk, żeby mi się nie zbugowało. Dobra. I wybieramy sobie tutaj tak, jest, klikacie sobie tutaj i pod przyciskiem G macie takie coś. No i tak to wygląda. Yy, Reacha zaraz wam pokażę. Reach oczywiście, tak jak mówiłem, nie jest mój, tylko jest on Ziela. Yy, nie wiem, czy Zielu jeszcze robi obejście, no ale Reach wygląda, czy X-Ray wygląda tak, że niki widzicie normalnie i je dobrze widać, więc nawet jak będziecie, yy, nawet wam wejdę na górę, tutaj jak będziecie tak, o, to widzicie normalnie niki, że ktoś tam biega, więc yy, jest to dobry yy, X-Ray. Ym, no i co? Teraz yy, pokażę wam yy, tego Reacha. Reacha też powinniście mieć tutaj w folderze, jest on tutaj, odpalacie sobie, no i Reach wygląda tak. Yy, Reacha oczywiście odpalacie tutaj pod yy, ta, no to nad enterem. No i co? Macie teraz przebitki, jak się bije na tym Reachu i yy, macie też przebitki, jak używam tego. Także co? Stawcie suba, łapkę, żeby mi się chciało jeszcze to nagrywać. No i co?
Dziwko to Trójmiasto, a nie São Paulo. Budzę się ze São Paulo, dzwoni do mnie trapfon. Halo! Lamusiaku, to twój lachociąg dzwoni po to samo co ostatnio. Ja nie mam teraz czasu, idę robić paszport. Dziwko paszo won, show must go on, jak nawijał kiedyś gwiazdor. Manianos compañeros, dziwko robi pieniądz. Przy tym robię pesos, przy tym robię dym. Jak twój e-papieros, nowy Larry Flynt. Elo, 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 albo Napoleon, tylko większe berło. Sikam na wasz resort. Sikam w twoje benzo, wymyśliłem dress code. Maben, Maben, odwrócony West Coast.
Dziwko to Trójmiasto, a nie São Paulo. Budzę się ze saną pałą, dzwoni do mnie trapfon. Halo. Lamusiaku, to twój lachociąg dzwoni po to samo co ostatnio. Ja nie mam teraz czasu, idę robić paszport. Dziwko paszo won, show must go on, jak nawijał kiedyś gwiazdor. Manianos compañeros, dziwko robię pieniądz. Przy tym robię pesos, przy tym robię dym. Jak twój e-papieros, nowy Larry Flynt. Elo, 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 albo Napoleon, tylko większe berło. Sikam na wasz resort. Sikam w twoje benzo, wymyśliłem dress code. Mabyn, Mabyn, odwrócony.